Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na zajęciach taneczno-gimnastycznych. Dzisiaj zaproponuję ćwiczenia z krzesełkiem albo na krzesełku, w zależności od naszych możliwości fizycznych. Siadamy na krzesełku, ewentualnie możemy stać. Każde ćwiczenie będzie miało dwie wersje, tak? Robimy to, co jest dla nas po prostu w tej chwili najwygodniejsze i najzdrowsze. Ja zacznę tutaj od krzesełka. Skupiamy się na razie tylko na naszych stopach, tak? Po prostu podnosimy mocno pięty, zostawiając palce na podłodze. Zaczynają pracować łydki, rozgrzewa się stopa. Ok, tak? Podnosimy jedną stopę i kręcimy nią kółeczka. Cztery w jedną, cztery w drugą. Odkładamy. Osoby, które wykonują to ćwiczenie na stojąco, mogą się po prostu jedną ręką opierać o poręcz krzesła. Ok. Wracamy do pierwszej nogi, robimy puent, czyli obciągamy palce i flex. Puent, flex, puent, flex, puent, flex. Druga nóżka, puent, flex, puent, flex, puent, flex, puent, flex. Ok. Podnosimy tylko i wyłącznie kolana do góry. Raz jedno, raz drugie. Na tyle, na ile możemy wysoko je rzucić. Ok. Yy. Zaczynamy pracować bioderkami. Odkładam kolano na bok. Wracam do pozycji wejściowej. Druga noga. Odkładam kolano na bok. Wracam do pozycji wyjściowej. Hop. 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 Ok.
Okay. Yy, zaczynamy ruszać miednicą, tak? Możemy wsunąć się troszeczkę głębiej na krzesełku, tak? I w tej chwili, przenosząc pośladki takim okrężnym ruchem, tak? Tak jakbym schodziła z krzesełka i w ten sam sposób wracam. Podnoszę i przesuwam do tyłu. Tak, zaczynają pracować mięśnie brzucha. Hop i tył. Od samej głębi krzesełka aż do samego skraju. Pach, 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 pach. Okej. Yy, pokażę to ćwiczenie w tej wersji stojącej. Tak? Bo może to będzie ciężej sobie wyobrazić. Mogę się przytrzymywać, mogę robić to tak, w takiej stabilnej pozycji. Przenoszę tak, biodro, robiąc jakby takie kółeczka. Nie muszę się przemieszczać, chodzi tylko o ten okrągły ruch miednicy i do tyłu. Hop, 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 hop. Ok, wracam na krzesełko. Mhm. <clears throat> Spróbujemy teraz popracować tak korpusem. Spróbujcie, możecie się tu przytrzymać, tak, za krzesełko, wychylać się poza obręb siedzenia. Tak jakbym trochę przesuwała szufladę z miejsca, wsuwała i wysuwała, wsuwała i wysuwała. Mięśnie brzuszka są wciągnięte. Tak? Nogi i nasze biodra są nieruchome. Przesuwamy tylko górną część ciała. Ok. Robimy kółeczka. Tak? Czyli wypycham do przodu, przechodzę do boku, opieram się mocno, tak, o oparcie i przechylam się do drugiego boku. Pełne koło. I w drugą stronę również.
Ok. Do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. Do przodu. Do tyłu, do przodu, do tyłu. Pokażę też tę wersję tej pozycji stojącej. Bardzo ważne jest tutaj, żeby zachować nieruchomość naszych bioder. Tak? Bez względu na to, czy robię te wychylenia boczne, czy robię kółeczka, czy przenoszę korpus z przodu do tyłu. Tak? Nasze nogi i nasze biodra są zamrożone. Chodzi o to, żeby pracowała górna część naszego ciała. Ok. Możemy z powrotem usiąść. Ramiona. Góra, dół. Staram się nie ruszać głową, czyli nie przyciągać ucha do ramienia, tylko ramię do ucha. I mocno opuszczać w dół. Obydwa naraz, czyli góra, tak jakbym mówiła nie wiem, i dół. W tym samym czasie głowa się cały czas wyciąga w kierunku sufitu. I jeszcze kręgi. Mocno przenosimy do tyłu, żeby otworzyć klatkę piersiową. I do przodu. Pracujemy samą głową. Tak jakbyśmy robili tak. I tak jakbyśmy mówili nie. Taki dosyć obszerne nie. Zdecydowane. Ucho. Teraz ucho do ramienia, ale ramię pozostaje bez ruchu. W drugą stronę. I pełne, bardzo powolne, delikatne koło. Nie robimy tego szybko. Trzymamy mięśnie brzuszka cały czas i w drugą Stronę. I wyciągamy kręgosłup mocno do sufitu. I centrum. Kończymy. Skłon do boku. Proponuję przytrzymać się krawędzi krzesełka. Wychylamy się mocno do boku. Staramy się, żeby ta ręka, którą mamy ponad głową, była wyprostowana i bardzo intensywnie wysyła energię w przestrzeń, tak żeby mocno rozciągnąć bok. I wracam. Druga strona. I wracam. Jeszcze raz. Staram się pogłębić ten ruch. I uwaga, bo teraz ręka spada nam do dołu. Wisimy, tak? Czujemy, jak nasze plecy się rozciągają. Głowa jest rozluźniona. Rozluźnione ręce. Postarajmy się teraz podnieść miednicę. Tyle, ile możemy. Jeżeli to jest tylko tyle na przykład, bardzo dobrze. Chodzi o to, żeby rozciągnąć tyły naszych nóg. Ja zejdę niżej i powolutku, powolutku, głowa na samym końcu, kręg po kręgu, podnosimy się, aż osiągniemy wyprostowaną sylwetkę. Ręka do boku, biodro, biodro. Ręka do boku, biodro, biodro. Pełen okrąg biodrami i lasso nad głową, lasso nad głową. Yy, kolejne elementy. Łączę ze sobą teraz tak jakby, tak, w przestrzeni piętę z łokciem. Wystawiam do przodu. Zmiana. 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 Tak? Jeszcze raz. Opieram stopę na palcu. Skręcam, wystawiając piętę do przodu. Łokieć po przekątnej. Dwa, trzy, cztery. To jest teraz bardzo ważne. To jest ważniejsze niż zapamiętanie hasła do krzyżówki. Mam lewą nogę do przodu. Ona idzie krok Obracam się. Znowu lewą krok. Obracam się. Trochę jak modelka na wybiegu. Jeszcze raz to powtórzymy. Krok. Obracam się. Znowu lewa krok. Obracam się. Ok. Zaczynamy teraz od drugiej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz prawa. Prawa krok. Odwracam się w przeciwnym kierunku. Prawa krok. Odwracam się w przeciwnym kierunku. Zróbmy to jeszcze raz. Uwaga. Prawa, lewa, prawa, lewa. Lewa do przodu. Odwracam się. Lewa do przodu. Odwracam się. Zaczynam wysuwanie teraz od nogi lewej. Lewa, prawa, lewa, prawa, prawa do przodu. Odwracam się. Prawa do przodu. Odwracam się. Spróbujemy z muzyką. Próbujemy z muzyką w wolnym tempie. Hop, dwa, trzy, cztery. Lewa do przodu, obrót. Lewa do przodu, obrót. Zaczynamy od lewej. Dwa, trzy, cztery. Prawa do przodu, obrót. Prawa do przodu, obrót. Jeszcze raz. Dobrze? Uwaga. Prawa piętka i prawa, lewa, prawa, lewa do przodu. Hop. Hop. I od lewej. Lewa, prawa, lewa, prawa, prawa do przodu, prawa do przodu. Przyspieszamy tempo, skupienie, prawa noga, lewa i prawa, lewa, prawa, lewa. Hop, hop. Lewa, prawa, lewa, prawa. Hop. Jeszcze raz. Prawa, lewa, prawa, lewa. Hop, hop. Lewa, prawa, lewa, prawa. Hop, hop. Yy, zatańczymy teraz ten fragment yy, bez muzyki, cały, od początku, czyli od wyciągnięcia ręki. Trzy, cztery. Hop. Przenoszę biodro, biodro. Dźgam, przenoszę biodro, biodro. Same bioderka.
Pełen okrąg i lasso nad głową, lasso nad głową. I zaczynamy. Prawa, lewa, prawa, lewa, jak modelka na wybiegu. Lewa, prawa, lewa, prawa, jak modelka na wybiegu. Zatańczymy teraz z muzyką. Wersja wolniejsza. Wersja szybsza. Tu się nic nie zmienia. Uwaga, przyspieszamy. Jeszcze raz to zróbmy. Świetnie. Rozpoczynamy ostatnią część naszych zajęć, czyli rozciąganie. Kładziemy się na podłodze. Może być karimata, może być koc, dywan, ale może być też po prostu nic, tak? Chodzi o to, żeby było płasko. I pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to się po prostu mocno rozciągniemy, nogi w jedną ręce, w drugą. Wciągamy mięśnie brzucha, nabieramy powietrza i rozluźniamy to. Ok, jeszcze raz. Wdech i wydech. Ok, przyciągamy jedno kolano do klatki piersiowej, drugie, obydwa. To jest dobry moment, nie ukrywam, że ja go uwielbiam, żeby pomasować sobie samemu lędźwia. Czyli robimy takie kółka kolanami, tak jakby po obręczy zegara. W drugą stronę przejeżdżamy przez każdą godzinę.
Ok, jedną nogą zostaję na podłodze, drugą staram się wcisnąć piętę w sufit, prostując nogę. To może być tylko tyle albo tyle. Chodzi o intencję. Rozciągamy teraz do góry i rozluźniamy. Pięta w sufit i palec w sufit. Spróbujmy zrobić to razem. Pięty w sufit, palec w sufit. Podnosimy lekko nogi, rozkładamy ręce i przyklejamy je do podłogi i przenosimy kolana na jedną stronę, chwileczkę leżąc w taki sposób. Czujemy, jak rozciąga się po przekątnej nasz bok. I wracamy do centrum i przenosimy nogi na drugą stronę. Staramy się w miarę możliwości, żeby obydwa barki leżały na podłodze. Jeżeli się podnoszą, to przynajmniej musimy mieć taką intencję, tak, żeby one starały się dotykać. I wracamy do centrum. Opieramy nogi o podłogę. Podnosimy wysoko miednicę, jak najwyżej potrafimy. Tak, czujemy, jak rozciąga się przód naszego ciała. Jeszcze raz. Jak najwyżej podnosimy do góry. Rozciągają się również uda. Ok, kładziemy się na boku. Mhm. I podpierając się, po prostu przenosimy się na kolana. Yy, ja się przestawię, żeby było lepiej widać. Odrobinę otwieramy kolanka. W ten sposób, tak? I bardzo mocno, nie podnosząc pośladków z pięt, wyciągamy się do przodu. Tak? Bardzo mocno rozciągamy plecy. Można oprzeć czoło o podłogę.
Oddychamy. I powolutku, podpierając się, wracamy z powrotem do centrum. Siadamy. Mhm. Możemy usiąść skrzyżnie. Jeżeli y, ktoś ma problemy, na przykład bolą go w takiej pozycji kostki, można podłożyć poduchę, coś miękkiego. Prostujemy plecy i przenosimy się w takim skręcie. Ważne jest w tym ćwiczeniu, żeby nie podnosić miednicy, tak? Siedzimy cały czas wysoko na dwóch pośladkach i skręcamy się jak śrubka. Wracamy do centrum, oddychamy i skręcamy się na drugą stronę. I wracamy. Ok. Yy, postarajmy się teraz rozłożyć jeszcze szerzej nogi do takiego motyla. Tak. I wyciągnąć się w tej pozycji jak najdalej potrafimy. Ok. Powolutku, kręg po kręgu podnosimy się. Zróbmy teraz zamknięcie. Wyprostujmy nasze nogi. Niech one na początku, tak, będą w takiej pozycji z obciągniętymi palcami. I też wychodząc najpierw wysoko w górę, kładę się na nogę. Tyle, ile mogę, ale z taką myślą, że górna część mojego ciała mocno wyciąga się do przodu i jednocześnie do dołu. Robię flex, czyli zadzieram palce. Jeżeli jestem w stanie się za nie złapać, to się łapię. Jeżeli nie, to bardzo próbuję, ale teraz staram się wyprostować kręgosłup i podnieść głowę do góry. Ciągnąć brzuszek.
Ok. I powolutku rozluźnić nogi. Dobra. Siadamy teraz w takiej bardzo, bardzo szerokiej pozycji, czyli otwieramy nogi, jak tylko potrafimy. Staramy się, żeby kolana były wyprostowane i żebyśmy wysoko siedzieli, tak? Czyli nie przenosimy, nie podwijamy miednicy pod siebie, tak? Tylko siedzimy na tych dwóch kosteczkach. Podnosimy ręce. I na razie tylko i wyłącznie wyciągamy się w kierunku nogi. Tak? Czujemy teraz, jak dalej rozciąga się nasz bok. I zostańmy w skłonie. Jeżeli y, macie taką możliwość, tak, to zablokujcie sobie łokciem kolano i tak jak przy klasycznym skłonie wyciągamy daleko rękę i wracamy do centrum. W drugą stronę. Jak boli, to trzeba pomyśleć, że to dla zdrowia, bo na pewno boli. Wracamy do centrum. Ok, chwilka relaksu, odpoczynek. Wrócimy jeszcze do tej pozycji raz. Otw- jeszcze raz otwieramy te nogi. Robimy teraz flex, tak? Czyli wysoko zadzieramy palce i postarajmy się teraz przechylić i za nie złapać. Staramy się trzymać wyprostowany kręgosłup i w miarę możliwości pogłębiać ten skłon. Ok, powolutku wracamy do centrum. Zamykamy nóżki i wkładamy je z powrotem do takiego siadu. Na koniec zrobimy sobie takie spokojne ćwiczenie oddechowe. Powoli składamy ze sobą palce.
Głęboko, miarowo oddychając. Wyobraźcie sobie, że to jest pączek kwiatka, który wychyla się mocno w kierunku słońca. Prostujemy bardzo mocno plecy i otwieramy ten kielich. Zamykamy go z powrotem i opuszczamy w dół. Okay. Jeszcze raz. Wysuwamy ten pączek ku niebu. Otwieramy, zamykamy i otwieramy ręce.
Na dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że układ się podobał i że nie był taki bardzo trudny. Do zobaczenia niebawem.